Ale wszedłeś, ale wszedłeś.
To jest jedyne, co potrafi
Ja bym chciał tylko wam powiedzieć w
Zamknij pizdę, już się nie tłumacz.
zrobić ten chłop, nie?
międzyczasie tutaj bardzo ważną rzecz, tutaj do widzów się kieruję, że podczas dzisiejszej zadymy usłyszycie duży news. Duży news, który początkowo miał być ogłoszony podczas konferencji niedzielnej, ale usłyszycie go dzisiaj podczas tego programu, więc oglądajcie. Boks, K1, koniec dyskusji na temat wagi, koniec dyskusji na temat formuły.
Stop!
Jak widzisz, patrzysz na swojego przeciwnika, bo póki co jest nim teraz, to co widzisz? Ale szczerze, kim jest dla ciebie Mavs?
No jakiś random dupowłaz, co zrobi wszystko za garść atencji.
No dobra, ale...
Dobra, teraz wymień, teraz po jednej rzeczy. Najsłabsze strony według ciebie, jakie ma Mavs?
Nie wiem, kurwa. Brak techniki chyba. Siłówka taka, machanie wiatrakami, zasterydowany łeb. No bo to ma problem, żeby...
Czyli oglądałeś moje walki?
Jakie, ty miałeś więcej niż jedną?
No.
Dwie miał.
Okej. No, wszystkie oglądałem.
Czyli jednak przebiłeś się przez internet, czyli znowu kurwo kłamałeś. Udało ci się dotrzeć do moich walk.
Ale kurwa, po konferencji, ty jesteś odklejony.
Dobra, ale mogę zadać ci jedno pytanie?
Przed pierwszą konferencją mówiłem, ja wiem, że masz problem z przyjmowaniem podstawowych informacji, ale przed konferencją nie wiedziałem, kim jesteś. Później wpisałem, bo ktoś mi napisał na Instagramie, wpisz sobie Mavs Cloud. No i kurwa, wtedy rzeczywiście wyskoczyła mi twoja walka. I tak wtedy już skonstatowałem, kim jesteś, no.
No dobra. Tak będzie, no.
Patrzysz na Paramaxila, kogo widzisz?
Kogo widzę? Cipkę taką.
Okej?
No, bo ja powiem wam, wiecie co, nawet jakby dali mi Oświęcimskiemu, kurwa, Oświęcimskiego, czy daliby mi tu, kurwa, nie wiem, Załęckiego albo Labrygę, kurwa, bym wyszedł do tej walki.
Zulicznik, on nienawidzi konfidentów.
To są, czy bym dostał w pizdę, czy bym nie dostał, bym nie wymyślał jakiś, kurwa, nie chciałbym się bić z jakimś, kurwa, nie wiem, Jówko, Robaliniem, kurwa i tym.
Desperat.
No bo słuchajcie, no bo wyobraźcie mi, co on ma na celu pokazać, że jest od kogoś, kurwa, silniejszy, udowodnić mu, niech podejmuje wyzwania, od tego są freak fighty, tak? Czy on wiecznie będzie bił się ze słabszymi?
Nie, to są oddymów, kurwa, to jest zero potencjał, bo ty jesteś nie na moim poziomie intelektualnym.
I to jest taka, on ma strach w oczy.
Jeżeli chodzi o...
A mogę ci jeszcze powiedzieć tylko jedną rzecz? Bo on mówi, że on wcześniej się nie bał, nie znał mnie i tak dalej, że nie wiedział, kim jestem.
Możesz, ta.
Obejrzyjcie sobie jego IRL-a, kurwa, jak co gadał do Rafoniksa. Obejrzyjcie sobie, jak gadał ze mną, kurwa.